Słońce swoimi promieniami budzi nas ze snu. Szczęść Boże! Umiłowani siostry i bracia, witamy nowy dzień. Świt rozbłysnął nad ziemią, a my stoimy u progu możliwości, które Bóg przygotował właśnie dla nas. To nie jest przypadkowy dzień, to dar, prezent zapakowany w 24 godziny, który otrzymujemy z rąk Stwórcy. Każdy świt to małe zmartwychwstanie. Po nocy ciemności przychodzi światło, po śnie przychodzi przebudzenie, po odpoczynku wraca siła i my, odnowieni, możemy powitać ten dzień z radością w sercu. Nie wiemy, co przyniesie ten dzień, jakie spotkania, jakie wyzwania, jakie niespodzianki, ale wiemy jedno: nie idziemy sami. Z Bogiem witamy ten nowy dzień, z Nim kroczymy każdą godziną. W Nim znajdujemy radość, która nie zależy od okoliczności. Zatrzymajmy się w tym poranku, zanim ruszymy w wir zadań i obowiązków. Oddajmy Bogu pierwsze chwile dnia. To, co Mu ofiarujemy na początku, On pobłogosławi do końca. Otwórzmy serca na światło tego nowego dnia. Z Bogiem witam nowy dzień, radość w sercu noszę. Z Bogiem witam nowy dzień, Ciebie dziś wysławiam. Ty światłością moją jesteś, prowadzisz mnie dziś. Ty światłością moją jesteś, prowadzisz mnie dziś. Nowy dzień, dar z Twoich rąk, Boże, nowy dzień śpiewam Ci z radością. Nowy dzień śpiewam Ci z radością.
Kochani, czym jest dla nas ta poranna modlitwa? Ta modlitwa na nowy dzień jest kluczem, który otwiera drzwi do Bożych błogosławieństw. Daje nam właściwą perspektywę. Zaczynając dzień z Bogiem, patrzymy na wszystko Jego oczami, a nie tylko swoimi. Daje radość niezależną od okoliczności. Radość płynącą z obecności Boga nie znika, gdy napotykamy trudności. Daje energię duchową. Poranna modlitwa napełnia nas siłą, która uzupełnia siły fizyczne. Daje sens i kierunek. Zamiast błądzić, idziemy ścieżką, którą Bóg przygotował. I wdzięczność. Dostrzegamy, że sam fakt nowego dnia to cud i łaska. I daje pokój w sercu. Oddając Bogu ten dzień już na samym początku, uwalniamy się od lęku przed tym, co może przyjść. Kochani, ta modlitwa to nie zaklęcie na udany dzień, ale świadome zaproszenie Boga do współuczestniczenia w każdej godzinie, każdej minucie tego dnia. To zmiana właściciela dnia z mojego na nasz. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. Boże, dawco wszelkiego dobra, z radością witam ten nowy dzień, który wyszedł z Twoich rąk, jak świeże, czyste płótno, gotowe na namalowanie pięknej historii. Dziękuję Ci, że obudziłem się dziś rano, że moje oczy mogą widzieć światło, że moje płuca oddychają powietrzem życia, że moje serce bije w rytmie Twojej łaski.
Raduje się serce moje, bo wiem, że jesteś ze mną, że ten dzień nie jest przypadkowy, że Ty przygotowałeś go specjalnie dla mnie. Nie wiem, co przyniesie dzień dzisiejszy, jakie spotkania, jakie wyzwania, jakie niespodzianki, ale wiem, że Ty idziesz przede mną, przygotowując drogę i że Ty idziesz za mną, zabezpieczając tyły. Proszę Cię, Panie, napełnij ten dzień swoją obecnością. Niech każda godzina będzie naznaczona Twoją miłością. Niech każde spotkanie stanie się przestrzenią łaski. Niech każde słowo, które wypowiem, buduje, a nie burzy. Daj mi oczy, które widzą Twoją dobroć, uszy, które słyszą Twój głos, serce, które kocha Twoją miłością, ręce, które służą w Twoim imieniu. Gdy przyjdą trudności, a mogą przyjść, niech nie gaśnie radość, bo ona nie płynie z okoliczności, ale z Twojej obecności. Gdy przyjdą pokuszenia, a mogą przyjść, umocnij mnie swoją mocą, abym wybierał dobro, abym kroczył Twoją ścieżką. Gdy spotkam dziś innych ludzi, niech zobaczą w moich oczach Twoje światło. Niech usłyszą w moim głosie Twój pokój. Niech doświadczą przeze mnie Twojej dobroci. Błogosławię ten dzień, bo Ty go błogosławisz. Powierzam Ci każdą chwilę. Wierzę, że uczynisz go pięknym, nawet jeśli nie będzie łatwy. Z Tobą witam ten nowy dzień, z Tobą go przeżyję, z Tobą zakończę go wieczorem. Raduje się serce moje, bo jesteś ze mną. Amen.
To jest dzień, który Pan uczynił. Radujmy się i weselmy z Nim. Bracia i siostry, niech Bóg błogosławi wam ten nowy dzień. Ojciec, który stworzył światło, niech rozjaśni waszą drogę. Syn, który jest światłością świata, niech prowadzi wasze kroki. Duch Święty, który odnawia oblicze ziemi, niech odnowi wasze serca. Niech wam towarzyszy radość w tym dniu. Niech was prowadzi mądrość. Niech was strzeże miłość. Niech was wypełnia pokój. Niech wszystko, czego dziś dotkniesz, będzie błogosławione, bo Bóg idzie z tobą. Idźcie w radości i niech wasz dzień będzie pieśnią chwały. Amen. Umiłowani, zakończyliśmy nasz poranny czas modlitwy, ale nie kończymy spotkania z Bogiem. On idzie z nami do naszych domów, do pracy, do szkoły, na ulicę, wszędzie, dokąd nas zaprowadzi ten dzień. Niesiemy teraz w sercach radość, która nie zależy od okoliczności, ale płynie z pewności, że Bóg jest z nami. Ta radość będzie naszą siłą w tym dniu. Pamiętajmy, każda chwila tego dnia to przestrzeń święta, bo Bóg w niej jest. Każde spotkanie to możliwość, by być Jego obecnością dla innych. Każde wyzwanie to okazja, by doświadczyć Jego mocy. Niech ten dzień będzie błogosławiony, nie dlatego, że wszystko pójdzie idealnie, ale dlatego, że przeżywamy go z Bogiem. Dobrego, błogosławionego dnia w Panu.